Donald Trump pewnie będzie bardziej wspierającym prezydentem dla samych giełd, zresztą widzieliśmy to w jego poprzedniej kadencji, ale też patrząc na jego programy gospodarcze, szacuje się, że jego prezydentura powinna się przełożyć na dodatni wzrost PKB na poziomie około plus 0,8% versus Harris, która miała ten wpływ negatywny, czyli jakby jej plany gospodarcze miałyby negatywne konsekwencje dla PKB amerykańskiego. No plus szacowana czy obiecywana przez Trumpa obniżka podatków dla korporacji amerykańskich do 20 i nawet 15%, jeżeli korporacja będzie swoje działania prowadziła na terenie Stanów Zjednoczonych, to powinny być wspierające dla rynku. W takim bardzo krótkiej perspektywie ciężko przewidzieć, ja jestem inwestorem bardziej długoterminowym, natomiast patrząc na poziom, na jakim jest dzisiaj indeks S&P 500, Goldman Sachs szacuje, że najbliższa dekada powinna nam wpływać na jakieś 3-4% średniorocznej stopy wzrostu z inwestycji w szeroki rynek w Stanach Zjednoczonych. No to na pewno takim najgorętszym sektorem jest w tej chwili sektor półprzewodnikowy. No widzieliśmy, że Nvidia wskoczyła na pierwsze miejsce pod względem kapitalizacji giełdowej. Natomiast no, rzeczywiście wyceny w tym sektorze są już bardzo wyśrubowane i bardzo mocne. Więc pytanie, czy dalej te wzrosty mogą być utrzymane przynajmniej bez jakiejś krótkiej przerwy na to, żeby wyniki dogoniły wzrosty. Natomiast dla mnie wciąż atrakcyjnym czy interesującym sektorem jest sektor REIT-ów, który wprawdzie jak w przypadku Trumpa może mieć nieco więcej problemów, chociażby ze względu na to, że wraz z wzrostem PKB, które Trump powinien zapewnić swoją prezydenturą, czy tymi ogłoszonymi planami gospodarczymi, no będzie też trochę wyższa inflacja. Zresztą potencjalnie wprowadzenie taryf będzie również proinflacyjnym działaniem. W związku z czym Fed będzie miał nieco mniejszą presję na obniżanie stóp procentowych, to zdecydowanie wsparłyby rejty, no ale dzięki temu te okazje w sektorze właśnie nieruchomościowym wydają się wciąż istnieć na dosyć drogim rynku amerykańskim jako takim. Jeżeli popatrzymy na zastosowanie rozwiązań opartych o sztuczną inteligencję przez firmy na całym świecie, oczywiście nie mamy jednolitego badania, które jakimś dobrym wskaźnikiem podawałoby nam, jaka jest absorpcja tych rozwiązań przez firmę, no ale oczywiście bazując na ankietach widzimy, że na poziomie na przykład Unii Europejskiej jest około 8%, średnia unijna to jest tak 8% wykorzystania AI w firmach. W przypadku Stanów Zjednoczonych czy rynku Ameryki Północnej ankiety, które Fed rozsyłał, pokazują, że 39% dorosłych Amerykanów korzysta z AI, a około 24% przynajmniej raz w tygodniu wykorzystuje je w pracy. Więc pod tym względem jakby te przychody, które będą generowane na tym rynku, powinny być dosyć duże. No szacunki mówią, że rynek tych usług opartych o sztuczną inteligencję powinien do 2030 roku osiągnąć około 2 do 3 trylionów dolarów. To jest oczywiście w tej amerykańskiej skali, to jest 2 do 3 tysięcy miliardów dolarów jako wielkość rynku. Gdybym zaczynał dzisiaj budować portfel inwestycyjny w oparciu o dywidendy, na pewno przyglądałbym się właśnie wspomnianym wcześniej REIT-om, których wyceny są bardzo atrakcyjne, przynajmniej oczywiście bazując na historycznych danych. A jednocześnie te dywidendy są dosyć wysokie w tym sektorze, więc potencjalnie możemy zacząć budowanie od wysoko płacących, w miarę rozsądnie wycenianych wciąż spółek. Ja myślę, że Musk z pewnością będzie interesujący do obserwacji pod kątem różnego rodzaju memecoinów, czyli kryptowalut. Widzieliśmy, że Trump lubi sobie Musk lubi sobie potweetować o różnych kryptowalutach. Natomiast no, niewątpliwym wygranym tej prezydentury, włącznie z Trumpem, była oczywiście Tesla, która w ciągu jednej sesji potrafiła rosnąć o 12-13%. Pytanie, czy to będzie do utrzymania? No widzimy już w tej chwili, że Europejczycy są trochę pod presją. Tutaj amerykańscy urzędnicy wspominają, że no nie będą za bardzo przychylnym okiem patrzeć na potencjalne próby regulowania Twittera. No Twitter już jest w tej chwili firmą prywatną, zdjętą z giełdy, no ale widać, że Musk jest przez administrację wspierany, czy będzie wspierany, no oczywiście nie ma się co dziwić, skoro sam bardzo aktywnie uczestniczył w promocji Trumpa, więc wydaje się, że no tak poza fundamentalnie, tak, te czynniki związane z administracją amerykańską wspierającą Trumpa mogą stawiać jego spółki w korzystnym świetle w przyszłości. No może możemy wrócić do tej tezy, którą postawił Goldman Sachs, czyli że dzisiaj indeks S&P 500 ma tą perspektywę około 3-4% średniorocznie na najbliższą dekadę. Natomiast gdybyśmy przejrzeli się dokładniej tę badanie właśnie opracowaną przez Goldmana, no to indeks spółek o jednakowej wadze, no bo też pamiętajmy, że w indeksie S&P 500 około 32% to jest waga 7 największych spółek. Więc gdybyśmy wzięli indeks z jednakową wagą dla każdej ze spółek, no to ta perspektywa wzrostu zmierza w okolicy 7, nawet 8% średniorocznie, więc wskazywałoby to, że przynajmniej zdaniem analityków Goldmana reszta spółek poza tą top, powiedzmy dziesiątką czy top dwudziestką jest dużo bardziej atrakcyjnie wyceniana i ma szansę rosnąć szybciej niż te najbardziej rozgrzane w tej chwili podmioty.